Cześć, witam was w kolejnym odcinku. Zagrajmy w K-Point Ski Jumping i kontynuujemy sobie naszą serię w tym pucharze, w którym jak na razie idzie dobrze. Jest czwarta pozycja ogólna, więc jest z czym zaczynać. Byle tylko to pociągnąć w takiej formie, a nie innej. Trening! Na dobry początek, na rozgrzewkę. Ale mgła, nawet nie widać świata. <laughs> Jest tylko skocznia w niebie. Ojoj, jakieś drzewko w sumie. No, ściągnęło mnie trochę. 106. To też nie. Dobra. Career menu. Play. Villach. Jak zwykle na kwalifikacjach poleciałem daleko. Do tego się już przyzwyczaiłem. No, a tu tak ledwo, ledwo. 82. Drugie miejsce. Jest szansa na pierwsze. Bardzo duża. Wszystko zależy od tego skoku. Czy mi się uda? Udało się. Już to czuję. 86 metrów. Co? Ojoj. Oni skoczyli 88. Znaczy 1. No i jestem już trzeci. A nie, no już w sumie tak, nie. No dobrze, już trzeci, bo <laughs> byłem czwarty. Tylko żeby ten cały czas ten sam nie wygrywał, to będzie dobrze. O, sponsor się jakiś pojawi, dawaj mnie to. 5 trzeba? No ale tu jest... Ojoj, nie, to tylko to, dobra. Ja widzę, co tu jeszcze jest. Championship. Tutaj tylko zawody, tutaj cały championship, a tutaj jeszcze Championship, Summer Cup i 8 Competition. To za dużo, ale ile pieniążków? A tu 5000 tylko, a tam 28, ale no tu trzeba prawie wszystko wygrać. No to tak nie czuję tego. Lecimy, kolejny Villach. 5 trzeba razy zająć pierwsze miejsce. I będzie dużo pieniążków i punkcik, który jest chyba najbardziej istotny w tym wszystkim.
Okej, tu było tak sobie, ale tu mogłem. Bo to kwalifikacje. Czy piąty? No i teraz trzeba dobrze. Może się uda to tak machnią zamienić. Bo skoki już bywają bardzo dobre, tylko trzeba je jeszcze w dobrym momencie oddać. No właśnie. Elegancko. 88,5 metra, rekord osobisty. I mam przewagi 10 punktów. Nawet 11. Tylko żebym teraz tej nie musiał wykorzystywać tej przewagi. No teraz było słabiej. Czuję to. 84. Ale wystarczająco i przewaga została jeszcze zwiększona. Elegancko. I jestem pierwszy ogólnie. 500. Trening? Pewnie, lecimy. Może akurat jakiś punkcik zdobędę. Będę jeszcze lepszy. Okej, chyba pewnie jeszcze jeden trening czy dwa i będzie już nowy punkt. I lecimy. Stams. Junior Summer Cup. Dziwnie się leci na tej skoczni. 104, tak na styk. Dobra. Coś z wybiciem tak nie czułem się najpewniej. I za bardzo nie wiem teraz, jak to się nastawić. Ojej, na pewno nie tak. Ale wybicie było dobre. Tylko 19. Tragedia. Dlaczego w sumie? Bo wybicie było dobre, to powinno go podnieść, tylko coś spoprałem. To za wcześnie ewidentnie. Ale dociągnąłem. Może w locie coś źle się, złe kąty ustawiłem i go tak nie niosło. Ale jestem nadal pierwszy. Jest jednak rotacja, która zajmuje pierwsze miejsca i można to utrzymać. Bardzo mi się to podoba. Dobra, lecimy kolejne.
Jak głowę między nartami schowam, to nawet go niesie. Czwarty. <laughs> Teraz coś nie wyszło. 83. Zakwalifikowałem się w ogóle? Zakwalifikowałem, ale w końcu stracę to pierwsze ogólne. Ale tu miałem wygrywać do kontraktu. Niby zielono minąłem 86 metrów i mam 22. No, po 96 było trzeba skoczyć, ale i spadłem na drugie. Ale różnica jest mała, to jeszcze mogę walczyć ze Stefanem. 200... Ojej, jak mi morale spadły. To jest najgorsze, jak morale spadną, to później już ciężko to drobić. Ten skok też chyba nie był najlepszy. Ale dostałem punkcik, dobra, take off, cokolwiek to jest. <laughs> Park City kolejna i będzie koniec Junior Summer Cup. O kurczę, to ja mam drugą pozycję, muszę to nadrobić w tym Park City, żeby mieć wygraną jakąś taką mocniejszą jedną. Jest stresik. To nie był dobry skok. Nie podoba mi się to. 39. Tragiczny skok. Tak jak i wiatr w sumie. Nie wiem, jak się do takiego wiatru ustawić. Na pewno nie w ten sposób. Jeszcze wybicie, tragedia. Bardzo źle. To już pewnie drugiej serii nie mam, a jakże. O, i to tyle by było z... Znaczy czwarte spadłem. Ale jeszcze o podium mogę zawalczyć w sumie. Tylko jak tu rozgryźć tą skocznię? Tego... Jeśli o to chodzi, to nie mam pojęcia. Ale teraz wiatr jest korzystniejszy. Może gdzieś tam jak mnie na początku pociągnie, to później sobie poradzę.
Gdzieś tam mnie na początku pociągnęło, dobra. A tylko teraz to powtórzyć. Ojoj, ale ich bardziej pociągnęło, jestem 17. No i zmienił się wiatr, no i po ptokach. No. No i to by było tyle z triumfu mojego. Wyleciałem. Dobra, zakończył się. 30. I miałem piątą pozycję, dostaję 1150 i 1500 expa, czyli nawet spoko. Shop, equipment, repair. I pewnie trening, tak? Tak, bo już jest na tyle energii, żeby się czasem nie przepełniła. On mi się trochę tak przychyla w powietrzu, może ja muszę na to reagować odpowiednio i wtedy będę daleko leciał. Coś tak mam wrażenie, bo na tych najdłuższych skokach, jakie oddawałem, to ja tam się dużo bujałem. Co mi się wydawało, że tak jakiś mam wyimaginowany lot, że tak niby super się dostosowuje i że jak tak pomacham, to jest lepiej, ale faktycznie mogło coś w tym być, że odpowiednie reagowanie na to, jak na skoczka działa wiatr, powoduje dalszy lot. Choć teraz tego nie było widać. 76 metrów. No 20 to nie jest tak źle, ale rewelacji też nie ma. Jak mnie tak pociągnie, jak tak w dół dam, to wtedy tak troszeczkę jakby dalej. Trzeba by powtórkę, spowalniać, strzałeczki, zatrzymywać. Ojojku. 20. Aż mi guzik nie chciał reagować, to było tak złe. Junior Cup. 11. A points? Dobra, jejku. Jakie głupoty.
Ale było dalej. <laughs> Tak chciałem przeciągnąć, że aż zapomniałem wylądować. 42. Zakwalifikowałem się <laughs> na szczupaka. Słabiutko. 78 metrów. Ale 16, więc nie jest tak źle, jak myślałem. Obawiałem się, że coś po 30. Teraz chyba też nie było najgorzej. 79. Daj, nie, było gorzej. Spadłem na 19, a tu jestem dalej na 20. Więc nie wiem, co o tym myśleć. Lahti będzie ten. Jeszcze bym tu 90 może poleciał. Chyba że jest... Nie, trening. No, nie, trening by był lepszy na początku. Ajajajajaj. No teraz gdzieś jakieś takie noszenie tam przez chwilę poczułem. Dobra. No i to by było na tyle w tym odcinku, także komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie. Cześć!